Weroniczka. Co tata tu ma? Halo! Halo! Cześć, kochana! A kto jest córeczką tatusia? Kto jest córeczką tatusia najlepszą? A kto jest córeczką tatusia najlepszą? A kto tak ładnie tutaj wstaje już w łóżeczku? Kto tak ładnie w łóżeczku wstaje, co? Dań, dań, dań. Kto tak już próbuje wychodzić z łóżeczka? A tik, tik, tik? A tik, tik, tik? O, no proszę, proszę. Proszę, proszę, kto tak wstaje? Kto tak wstaje, co? <laughs> Uśmiech od ucha do ucha, tak? Weroniczka? Co, kochana, od ucha do ucha uśmiech? I czkaweczka troszkę przeszkadza, tak? Przeszkadza czkaweczka? Hep. A kto dzisiaj już na czworaczkach chodził? Kto na czworaczkach chodził? Weronisia nasza chodziła? Ojoj. Weroniczka. Halo, halo, Weroniczko. A kto się jeszcze uśmiechnie do taty na koniec? Kto się uśmiechnie do taty na koniec? Kto się uśmiecha na koniec do taty jeszcze? Tyle światła? Tyle światła, tak? Tak, kochana? Hej!